Ja jestem Mateusz, zaprezentuję wiersz pod tytułem Hiob.
Nie można tak, to jest
Rok zamienił się w jeden długi dzień. Stałem na balkonie, podziwiając zachód słońca. Nie wiem, kiedy zaczęła się zima i kiedy zaczęło ściemniać się tak wcześnie. Ledwie wstałem, rozprostowując palce i przeciągając się na bok, a już kanapa na drzemkę zaprosiła mnie listownie. Odpisałem szybko pismem prostym, lecz niezgrabnym. Chwila, muszę tylko podlać kwiatki. Podlewałem zakurzoną konewką, co ją wyciągnąłem z końca szafy. Przypomniałem sobie, jak jako młody chłopak w piątki po lekcjach zajmowałem się ogrodnictwem. Gdy pochyliłem się nad przysuszoną rośliną, konewka pękła, zalewając mi wszystkie dokumenty. Stałem na balkonie, podziwiając noc, czekając, aż wysuszy się podłoga. Wtem na balkonie pojawił się Pan Bóg. Chciałem uciec, ale nie mogłem, bo zmoczyłem ostatnie czyste skarpetki. Pan Bóg powiedział do mnie: zsyłam wielki potop. Dobrze, rozumiem, Boże, czyli od dziś jestem Noe. Nie rżnij głupa, chłopcze, odpowiedział Pan Bóg. Jutro zgolisz głowę i od jutra będziesz Hiobem. Stałem nad umywalką i przeciąłem się maszynką, wszak na łyso nie chciał ogolić mnie mój fryzjer. Poślizgnąłem się, bo dywan schował się pod pralką. Padłem na kanapę i włączyłem telewizję. Stałem nad umywalką i przeciąłem się maszynką, wszak na łyso nie chciał ogolić mnie mój fryzjer. Poślizgnąłem się, bo dywan schował się pod pralką. Padłem na kanapę i włączyłem telewizję. Stałem nad umywalką i przeciąłem się maszynką, wszak na łyso nie chciał ogolić mnie mój fryzjer. Poślizgnąłem się, bo dywan schował się pod pralką. Padłem na kanapę i włączyłem telewizję. Stałem nad umywalką i przeciąłem się maszynką, wszak na łyso nie chciał ogolić mnie mój fryzjer. Poślizgnąłem się, bo dywan schował się pod pralką. Padłem na kanapę i włączyłem telewizję. Nie lubię zapachu biura. Kojarzy mi się z zapachem skostniałego ciała. Nie jestem mordercą. Nie jestem mordercą. Nie jestem mordercą. Ale wiem, co to ała. Ała. Ała.